Czołem, siema wam wszystkim, tutaj Wechter. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić grę. Właśnie tą, co widzicie, jest to Margonem. I pokrótko opowiedzieć o każdej profesji. Profesję, którą widzicie, którą jest moja postać, jest to tancerz ostrzy. Jest jeszcze wojownik, mag, łowca, tropiciel i paladyn. Jestem w mieście Ithan, tak ogólnie. Jest to jedno miasto z... Zaraz wam powiem ilu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu miast. Chyba najbardziej popularne. Margonem. Margonem jest to ogólnie gra www. Nie trzeba praktycznie nic instalować, ewentualnie mapki. Ale jeżeli będziecie na Chromie grali, to nawet i bez tego się obędzie. A więc do tego, co mówiłem wcześniej, nawiązując, chcę przedstawić wam dzisiaj profesję. I pierwszą, którą przedstawię, jest właśnie tancerz ostrzy. Charakteryzuje on się, że może nosić dwie bronie, jednoręczną i pomocniczą. Bazuje najbardziej chyba na uniku, który jest przedstawiony w tym miejscu. Ile mamy uniku i ile procent podczas walki jest na unik szans. Ma też on bardzo dosyć duży krytyk. Tu jak najedziecie, to macie też krytyk właśnie broni pomocniczej, to jest właśnie ta broń. A tu jak nie najeżdżacie, to jest właśnie krytyk broni jednoręcznej. Jest to postać walcząca wręcz, więc musicie podchodzić do takiego na przykład maga, łowcy czy tropiciela. Ogólnie no, bazuje na uniku, SA też, ale łowca ma o wiele więcej SA od niego. Na pewno unik nieraz wam uratuje tyłek w niejednej walce. Bo max można mieć go 50, ja mam w tej chwili 47. A to dlatego, że w umiejętnościach to w innym poradniku może wam przedstawię co to i w ogóle. Nie mam nic wdane w unik, tylko w samym EQ. Tutaj no, na przykład tu mam 14 uniku, tutaj nie mam wcale, 23, no i w sumie mam 166. Drugą profesją w Margonem jest mag. Tutaj macie na przykład maga w takim stroju. To jest 32 level, no trochę mały, ale zawsze coś o tu 60.
Mag, no jak to mag, charakteryzuje się tym, że bije z magii. Margonem są jakby takie trzy rodzaje magii. Magia błyskawic, magia zimna i magia ognia. Tu macie, to są odporności na tą magię. Akurat tancerzy dużych tych odporności nie ma. No najczęściej <laughs> najbardziej mało opłacalnym moim zdaniem magią jest no magia błyskawic. No dużo to z tego nie robi i to różnie w ogóle działa. Ale to mam wam przedstawić tak ogólnie, więc nie będę się rozpowiadał na ten temat. No więc mag ma w tym miejscu ma po prostu albo laskę, albo różdżkę. Różnica jest taka, że jak masz laskę, to jest jakby dwuręczne i w tym miejscu nic nie możesz mieć. A jak masz różdżkę, to możesz mieć i różdżkę, i na przykład orb, czyli coś takiego jak pomocnicza do maga, tylko że od magiczne obrażenia zadaje. Lub tarczę, tak. Mag może z tarczą chodzić, no. Trochę to dziwne, ale tak jest. Ale tych tarcz dużo nie ma. Praktycznie 3 chyba się opłaca zakładać, może 4. W każdym razie naprawdę dużo tego nie ma. No, charakteryzuje się mag na pewno bardzo, ale to bardzo dużym krytykiem od magicznych obrażeń. No, ma bardzo mało życia. Na przykład, no, tancerz też nie ma za dużo, jak bo taki paladyn i wojownik ma o wiele więcej od niego, no ale mag ma o wiele, wiele mniej od tancerza tego życia. Za to ma coś takiego jak absorpcję, którą ja mam akurat 0,0. Fizyczną i magiczną. Magiczną na magiczne obrażenia, fizyczną na fizyczne obrażenia. Co by tu jeszcze powiedzieć? No ma mało SA. SA to jest prędkość, jakby ktoś nie wiedział. Pancerza też ma mało, no tancerz też za wiele nie ma. Ale na pewno więcej od niego i od dystansowych postaci. No, jest też postacią dystansową. Trzeba do niego podchodzić raz. Ogólnie Margonem to jest walka, polega na tym, że to jest walki są turowe. Raz ty, raz przeciwnik. Jakby ktoś też nie wiedział. No to chyba tyle by o magu było. Nie wiem co to, no tak jak mówię, charakteryzuje się bardzo dużym krytykiem. No i tym, że bije z obrażeń magicznych, jak to mag. Może teraz przejdziemy do paladyna. Mamy tu jakiegoś paladyna? Chyba nam właśnie zwiał.
Jest też, no właśnie, mag jest literką M oznaczany przy levelu. No tancerz chyba już mówiłem, że literką B. A paladyn, o jest paladyn, literką P, tu też nie jest za duży ten paladyn levelowo. No i paladyn charakteryzuje się tym, że on bije i z fizycznych obrażeń, i z magicznych. Z fizycznych więcej niż z magicznych najczęściej. No tutaj też ma broń jednoręczną, która bije właśnie z ataków magicznych, jak i fizycznych. A tutaj znajduje się u niego, powinna się znajdować u niego raczej tarcza, która też tam ma blok. Ogólnie blok można mieć, nie wiem dokładnie, ale chyba 20% max. Tak mi się zdaje. Blok to blokuje, polega na tym, że masz 20% na zablokowanie uderzenia przeciwnika o jakiejś tam wartości. No te wartości są różnie. Zależy od jaka jest tarcza i od levela. Ale tancerz, powiem wam, że dosyć często się przez to i tak przebija. Jak mu potrójny wejdzie, to jest pogrom naprawdę. No więc paladyn też ma mniej SA od tancerza, ale więcej raczej od maga. O, właśnie przy magu nie powiedziałem, mag się też bardzo dużo leczy i paladyn też ma tą opcję, że może się też dosyć dużo uleczyć. No, paladyn na czym polega? No na tym bloku na pewno. Ogólnie jak walczę z paladynami, tancerz ma dosyć ciężko, bo paladyn ma coś takiego jak kontrę. Czyli ma ileś tam procent na to, że jeżeli my zadamy mu cios krytyczny, to on nam się odwdzięczy kontrą. Kontra po ciosie krytycznym taka, no, która i wykona po prostu ruch taki automatyczny, no i wtedy dostajemy, może i to nawet wejść i jego krytyk, nie? No i praktycznie nasze krytyki działają na naszą niekorzyść wtedy. Dlatego tancerz ma bardzo trudno, bo u tancerza jak nie wejdzie krytyk z jednoręcznej, to i z pomocniczej wejdzie, albo nieraz dwa naraz, ale to nie ma akurat wpływu i dostajesz wtedy jedną kontrę, nie dwie naraz, żebyście nie myśleli, że dwie dostaniecie. No, polega on na, no więc tak jak mówię, paladyn polega na kontrze. Tancerze mają bardzo trudno z nimi, bo mają bardzo dużo leczenie i jak się już nawet pod koniec walki myślisz, że wygrasz, to on może praktycznie z 70-50% sobie nagle przywrócić i robi się nieciekawie. No i wtedy trzeba liczyć na ten unik, nie?
No, więc ogólnie paladynem dużo nie grałem. Maga mam akurat 113, coś tam gram, ale paladynem dużo nie grałem. Paladyn, z tego co zauważyłem, to praktycznie przy każdej walce to ja mówię, że on się tak rozkręca. Na początku jakoś tak uderzy dosyć lekko, bije lekko, ale coraz dłuższa jest walka, tym więcej bije. Takie jest moje zdanie, nie wiem, czy to jest dobre zdanie, ale takie mam już. No to by chyba było tyle o paladynie. O, może też mieć broń dwuręczną z tego co mi się zdaje. I na niech, oczywiście nie do PvP, czyli walki z innymi graczami, lepiej tego chyba nie zakładać, ale po prostu do bicia takich, jakby to powiedzieć, no to są tytani, nie? To jest takie lepsze potwory niż się expi, takie elitarne jakby takie. W sumie Elity 2 też są, więc to jest jeszcze lepsze niż Elita 2. Ja tak mówię ogólnie do tych, co ogólnie nigdy nie wiedzą, nie wiedzieli, nie mieli styczności z Margonem, oczywiście. No, więc może mieć broń dwuręczną paladyn. I to by było chyba na tyle. On ma więcej życia na pewno niż tancerz. To na pewno. Chyba że tancerz by tam zrobił EQ perfidnie pod życie i nic więcej. Może mieć kiedyś na starym silniku, na starym serwerze było można, że paladyn miał bardzo dużo, tak jak mag absorpcji? Absorpcji, no. Miał bardzo dużo, a teraz już to mu trochę zmienili i praktycznie wcale nie może mieć, chyba tylko w niektórych itemach. To jest praktycznie <laughs> mało potrzebne w tej chwili, a kiedyś było naprawdę mocne. No to chyba było na tyle. Następną profesją, którą bym chciał wam opisać, jest wojownik. Też oczywiście literą W. Ja nie wiem, czym to jest spowodowane, że paladyn P, wojownik W, tropiciel T. No może dlatego, że T tropiciel to tancerz nie jest T. Pewnie tak, ale mógł być TO na przykład, chociaż dziwnie by to wyglądało. No dobra, wracając do tego wojownika. O, czym on się charakteryzuje? No raz, że może mieć broń jednoręczną i dwuręczną. Podobnie jak paladyn, tylko jak ma jednoręczną, tak jak paladyn, tylko że po prostu z obrażeń magicznych nie zadaje i ma takie jednoręczne, które nie zadają tych obrażeń magicznych, tylko same fizyczne. Może też mieć właśnie tarczę, ale najczęściej wojownikiem powinno się grać z bronią dwuręczną. Czyli jak sama nazwa wskazuje, no nie można mieć w dwóch tych miejscach tutaj broni, bo ona jest dwuręczna, więc tylko będzie tutaj, w tym miejscu, a tutaj nic nie będziecie mogli wtedy założyć. Ona ma, broń dwuręczna ma wiele, wiele więcej ataku niż jednoręczna.
I ogólnie też się charakteryzuje dużymi krytykami, naprawdę wojownik jak nieraz żeby to ładnie powiedzieć i nie przeklinać, no bardzo dużo jest w stanie wcisnąć nas. Te krytyki naprawdę nieraz bolą, nawet mogą być w stanie zabrać z 50% hapa. Naprawdę, nie przesadzam. Nieraz takie widziałem krytyki. I dostałem nieraz takiego kryta. No więc mówię, on też bardzo duży atak, krytyk i najwięcej w całej grze ma życia. Tutaj macie życie. On na moim levelu grubo ponad 30k może mieć tego życia. Naprawdę. I zanim się nieraz takiego ubije, takimi... Kurde, nie wiem, no... W sumie teraz wojownik nie jest już taki dobry, kiedyś to był naprawdę dobry. Teraz już nie ma tego problemu, ale no, trochę trzeba się pomęczyć z nim. Naprawdę jest dobrym takim tankiem, tak jakbym powiedział. Takim, co zawsze dostanie obrażenia, jeżeli bijecie jakieś lepsze stwory i w ogóle i zgrupujecie się w nim, bo ogólnie można się grupować, tu zaproś do drużyny jest. Możecie się grupować z kimś, bić potwory, jak pić. To on jest naprawdę dobrym tankiem. Ładnie te obrażenia przyjmuje i dużo mu się wtedy nie dzieje. O, widzę, że wołają mnie na Zonsa. No może pójdziemy. Czemu nie? Dokończymy może w drodze to opowiadanie tych profesji. No to tak jak mówiłem, wojownik się charakteryzuje dużą ilością hapa i dużymi krytykami. SA ma też nie za dużo w porównaniu tak mniej więcej jak ten Paladyn. No, ogólnie czy jest dobry, czy zły, no każda postać Margonem jest dobra, jak umie nią grać i masz jakieś tam już doświadczenie. Może czy jest prosta, o to tak już prędzej bym powiedział. Ja dużo nie grałem, ale mój brat ma wojownika i powiem wam, nie jest tak trudno aż. Tylko mówię, w PvP teraz nie szaleję. Niestety. Po tym zmianie silnika. Tropiciel, może teraz przejdźmy do tropiciela. Tropiciel jest literą T, nie wiem, pewnie skojarzyliście tam wcześniej jak byłem Kurczę, już pierwszy raz na Zonsa idę. Wcześniej jak byłem w tym mieście Withan tam, to najeżdżałem parę razy na tropiciela. Z literą T oznaczany, jest to postać dystansowa. Oczywiście, czyli ma łuk lub kuszę w tym miejscu, a tu ma strzały. Co tu? Nie, to nie tu. To w dół. Tak, to jest złych goblinów, matko. Aha, tropiciel. No, tak jak mówiłem, postać dystansowa, mało hapa dosyć, może więcej od maga, ale mało. Goblińskie roku. No, chyba tam trzeba iść. Innej możliwości nie widzę. Mało hapa ma, tak wracając do tematu. Chyba tam. Dużo SA dosyć. Może tak tancerz? Około? Może więcej? Mniej? Nie wiem. Gdzieś tak. Co jeszcze? O, tutaj, o właśnie jest tropiciel, jak widzicie. W przyjaznym klanie, znaczy w moim, nie w moim, tylko w naszym, w tym samym klanie co ja. Nie można przejść bez klucza. Aha. Mogłem się domyślić. O matko. No, zbytnio nie ma. Pewnie jak zwykle oni zabiją. Dobra, wracając do tego tropiciela. Ma on też, tak jak mag, tą absorpcję magiczną, jak i fizyczną. Ma jej zdecydowanie mniej, tak z połowę tego co mag. No, raczej we trzech na pewno nie damy rady. No, co by tu jeszcze powiedzieć o tym? No, jest tą profesją dystansową i jego ataki w sumie polegają na tym, że zadaje obrażenia fizyczne, jak i magiczne. Jest on połączeniem takiego maga i łowcy, którego zaraz po nim będę opisywał. A mianowicie, tak jak mówiłem, zadaje on obrażenia magiczne, jak i fizyczne. W sumie nawet by mógł z dwóch magii bić, bo i łuk może mieć wtedy fizyczną, jak i magiczną. O, tu macie właśnie taki łuk na przykład. Obrażenia i też może mieć na przykład, tutaj akurat nie, bo to są strzały do łowcy i do tropiciela, więc nie może mieć łowca obrażeń magicznych, więc tutaj nie ma obrażeń magicznych, ale do tropiciela też są specjalne nieraz strzały, które mają po prostu, tutaj też nie ma, które mają po prostu obrażenia magiczne i wtedy możecie na przykład tu mieć obrażenia od zimna, łuk od ognia, a ten, no i fizyczne obrażenia, czyli jakby takie trzy różne ataki zadajecie. Tylko oczywiście z tych strzał dużo nie będziecie zadawać. Widziałem takich często, no widziałem takie, że po prostu tu mieli od ognia, tak jak tutaj, a strzały mieli od zimna, żeby tylko zamrożenie wchodziła taka umiejętność, co zamraża przeciwnika, na przykład takiego tytana, o coś, taki tytan się respi jakby co, tak około chyba 2, 3 dni, czy 4, nie wiem. Ja ogólnie pierwszy raz będę go bił, jeżeli go w ogóle będę bił. No, co by tu jeszcze o tym... Do tropiciela trzeba podchodzić dwa razy, nie tak do maga raz, tylko dwa. Czyli raz więcej. A podchodzi musi taki tancerz, paladyn i wojownik. Wątpię, żebyśmy ubili to, ale dobra. No dobra, no zobaczymy. Muszę podchodzić do niego. No, też ma unik. Nie tyle co tancerz, ale ma. W tej chwili krytyków też nie ma aż takich dużych. Bo ogólnie dystansowi nie mają dużo krytyka, no bo w końcu trzeba do nich podejść. Ale mogą mieć coś takiego jak obrażenia od głębokiej rany. Tancerz też może mieć, które po zadaniu i kiedy one wejdą, tam przeciwnik dostaje do końca walki chyba, czy przez ileś tur, nie wiem dokładnie, chyba do końca walki jakieś tam obrażenia. To wtedy jakieś one są tam opisane ogólnie przy broni, jeżeli ma taką możliwość, ile tam procent jest na to, że wejdzie i jakie obrażenia i wtedy zostają. I to naprawdę wtedy boli, bo jak wy podchodzicie dwa razy, a im to wejdzie od początku, no to praktycznie tak jakby mieli podwójne ataki, nie? No, co by tu jeszcze? Może łowca teraz. To będzie chyba ostatni nasz. Każdego chyba opisałem. Ostatni nasz tutaj kolega właśnie jest łowcą. 104-5 level. Ej, co mówię? Tropicielem. Ten tutaj jest łowcą.
O matko, a się mylę już. Ten też. No i łowca. Charakteryzuje się chyba największym SA, tak mi się zdaje. Chyba tak, największym SA, jakie można mieć w grze. To ta postać na tym bazuje naprawdę. Słyszałem takie opowieści, może nie, ale takie stwierdzenia, że na przykład taki łowca, jeżeli pod SA się zrobi na full, naprawdę full, na takim 200 ponad levelu, to z takim magiem jak walczy, to mag góra ma jeden naprawdę, jedną turę na oddanie swojego <laughs> jednego, jedynego ciosu w tej walce, a resztę wykonuje po prostu łowca, bo tego z tą szybkością przewyższa. No, czyli bazuje na bardzo dużym SA, na uniku też nie aż takim jak tancerz, większym niż chyba tropiciel. Po prostu taki druga postać, która bazuje na uniku, ale od razu po... Najwięcej uniku ma od razu po tancerzu. Ostrzy. Też jest, dwa razy trzeba do niego podchodzić, jak do tropiciela. Zadaje obrażenia, o co może mieć, musi mieć, jak jest dystansowy, musi mieć kusz lub łuk. Oczywiście strzały tutaj. No, tu ogólnie, o jeszcze też nie powiedziałem o tym. Tancerz. Tancerz bazuje tutaj, bo tu masz takie trzy cechy. Siła, zręczność i inteligencja. No chyba inteligencja, no. I mag bazuje całkowicie na tym, tancerz na sile i na zręczności, łowca na zręczności, tropiciel zręczności i intelektu, a paladyn oczywiście, jak można się domyślić po broni i po tym, jaką oni potrzebują, w siłę i w intelekt. No, to tak po skrócie. Wracając do tego łowcy. No więc, tak jak mówiłem, najwięcej SA, ataki tylko od fizycznej lub od głębokiej lub od trucizny, właśnie odporności ogólnie. Najwięcej tych odporności tutaj, tych pierwszych trzech, bez tych zielonych, ma mag najczęściej. No bo on się <laughs> interesuje tak jakby. No ta postać jest skierowana na magiczne obrażenia i też jest skierowana na to, żeby te magiczne obrażenia blokować. A reszta postaci niezbyt, na przykład taki tancerz, widzicie ile, tu nawet mam na minusie jedno, akurat taki item jest. No ale to nie ma co się tym zrażać, bo mówię, od tej magii naprawdę mało osób to ma, praktycznie zero, aby tyle co potwory.
No i mówię, mag ma najwięcej, tancerz ma dosyć mało na wszystko, wojownik tak samo, paladyn ma coś już więcej, tych tak po 20 może mieć, tropiciel też tych procent. Ale łowca naprawdę to jest pogrom na to, bo tutaj jest trucizna, to są magia, a to jest trucizna. Znaczy tancerz może mieć truciznę, łowca i nie wiem, czy tropiciel chyba też, czy nie. Nie wiem, tego nie wiem naprawdę. No. I on właśnie tu ma, to jest odporność na tą truciznę i on może mieć tej odporności naprawdę dużo. Na moim levelu, nie wiem, to nie jest od levela, tylko tyle co od EQ i od umiejętności, bo w umiejętnościach też można od błogosławieństw, które są w tych miejscach. Ja akurat żadnego nie mam, więc wam nie pokażę. Ale naprawdę ma duży, na przykład może mieć 90%, czy nawet nie wiem, tam 70% tej odporności, nie wiem ile jest max, ale może przesadziłem z 90, ale 70 parę widziałem. Więc oni praktycznie żadnych obrażeń nie dostają z trucizny. Więc tak jak mówiłem, no jest dystansową profesją. Tu nie ma teraz, tu jest dystansową profesją, może mieć łuk, obrażenia od fizycznej i strzały oczywiście też. Strzały też mają nieraz przebicie pancerza, na przykład tak jak tu, te tutaj. No i to by było chyba na tyle. No nie ma za wiele życia, mniej chyba niż tancerz. Ma mniej na pewno, w ogóle dystansowe mają mniej niż tych od muszą walczyć wręcz. Ma chyba, nie wiem czy najwięcej, tropiciel chyba ma więcej życia mi się zdaje niż łowca, ale nie jestem pewien. Ale ma ogólnie dosyć mało, na moim levelu może mieć 20k, może nawet nie, 16, 18, gdzieś coś koło tego. No dobra, mam nadzieję, że wam coś wam pomogłem w tym krótkim takim poradniku ogólnym, takim w roboczej wersji. Nie pokazywałem wam żadnych stroi, żadnych tam umiejętności ani nic. Tylko po prostu chciałem tak się wygadać, powiedzieć wam co mniej więcej o co chodzi w tym, żebyście wiedzieli co i jak. No i mam nadzieję, że wam się spodobało. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmach. I mam nadzieję, że... No już się powtarzam z tym mam nadzieję, ale naprawdę Margonem to fajna gra i serdecznie wszystkich zapraszam do zagrania ze mną. No to na razie, cześć. No i jeszcze jedno, jak wam się spodobał filmik, to łapka w górę bym prosił bardzo i subik, żebyście wiedzieli, kiedy wystawię następne jakieś filmy, może z Margonem albo co z innej gry, ale raczej z Margonem jak na razie. Potem może się skupimy na jakichś innych grach. No to tyle. Do zobaczenia.